pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. pięćdziesiąt, długi pięć prawy. Do sześć lewy, trzydzieści, cztery prawy. Długi trzy lewy zacisk. trzydzieści, sześć prawy, cztery lewy. Do sześć prawy przez szczyt, trzydzieści, trzy prawy. Długi trzy lewy zacisk. Do długi sześć prawy otwarty przez szczyt i sześć lewy i ostrożnie trzy prawy. Do dwa prawy. I dwa lewy przez szczyt otwarty długi. Do cztery prawy i długi cztery lewy przez szczyt. I sześć prawy. Do szczyt sześć i sześć prawy. Do pięć lewy. pięćdziesiąt, sześć prawy i ostrożnie lewy i trzy prawy, pięćdziesiąt. Długi trzy lewy zacisk do dwa. trzy prawe, trzydzieści. Długi trzy lewy. Do pięć prawy, pięćdziesiąt. Łagodny prawy przez hopę, pięćdziesiąt. Łagodny prawy przez hopę, siedemdziesiąt. Długi trzy lewy. Do długi pięć lewy zacisk i trzy prawy. Do długi cztery lewy. Do sześć lewy i ostrożnie lewy przez szczyt. Do długi dwa prawy. trzydzieści, sześć lewy, siedemdziesiąt. sześć prawy przez szczyt, trzymaj wewnętrzną i długi pięć prawy przez dziurę. trzydzieści, cztery lewy, sto prosty. cztery prawy przez szczyt. I lewy, i długi cztery prawy zacisk do dwa. Do pięć lewy i długi pięć prawy zacisk do trzy.
I długi dwa lewy otwarty. pięćdziesiąt. Długi lewy zacisk do cztery. trzydzieści. Długi trzy lewy przez szczyt. Do długi trzy prawy zacisk. Do ostrożnie trzy lewy, trzymaj wewnętrznej i skręt nawrót prawy. siedemdziesiąt sześć lewy, sto pięćdziesiąt. pięć lewy, pięćdziesiąt. Szczyt trzydzieści, sześć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt. Długi pięć prawy przez metę, pięćdziesiąt do stopu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć prawy i lewy i cztery prawy, pięćdziesiąt prosty. cztery lewy i sześć prawy i sześć lewy zacisk do trzy, sto siedemdziesiąt prosty. Ostrożnie trzy prawy przy drzewie. Do sześć lewy zacisk, do pięć i trzy lewy. Do trzy lewy. I pięć prawy otwarty. I długi sześć prawy i długi sześć lewy pod mostem. trzydzieści, długi cztery lewy, pięćdziesiąt. Długi sześć prawy zacisk. Do długi sześć lewy otwarty przez szczyt, siedemdziesiąt. sześć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt. Długi pięć lewy przez szczyt i sześć prawy, pięćdziesiąt. cztery lewy. I sześć prawy i długi sześć lewy. Do ostrożnie prawy i trzy lewy. Do sześć lewy, siedemdziesiąt. Ostrożnie długi sześć prawy zacisk do dwa. pięćdziesiąt, długi sześć lewy. Do sześć prawy przez szczyt, pięćdziesiąt. pięć prawy i sześć lewy. Do ostrożnie pięć lewy, cztery prawy. Do długi pięć lewy zacisk, do cztery. Do długi sześć prawy, siedemdziesiąt.
Długi szczyt pięćdziesiąt, ostrożnie pięć prawy. sześć lewy trzydzieści. Długi sześć prawy zacisk do pięć. Do pięć lewy siedemdziesiąt. Długi sześć lewy zacisk trzydzieści. sześć prawy i bardzo długi sześć lewy szuter. Do długi sześć prawy zacisk do pięć. I sześć lewy siedemdziesiąt prostój. sześć prawy i pięć lewy wąsko. trzydzieści prostój, sześć prawy wąsko i lewy. I pięć prawy i lewy. I cztery prawy. Do sześć lewy i pięć prawy przez metę. pięćdziesiąt do stu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Do sześć lewy trzydzieści. Do sześć prawy pięćdziesiąt. sześć prawy sto. Długi sześć lewy zacisk do cztery pięćdziesiąt. Długi sześć prawy sto prostój. sześć prawy siedemdziesiąt. Długi sześć lewy sto. pięć lewy przez szczyt siedemdziesiąt. Długi pięć prawy. Do sześć prawy i pięć lewy otwarty i sześć lewy. Do prawy i pięć lewy siedemdziesiąt. Długi pięć prawy pięćdziesiąt. Długi sześć prawy i długi pięć lewy otwarty. sto pięćdziesiąt. Długi lewy zacisk do cztery pięćdziesiąt. sześć lewy. I sześć prawy, trzymaj wewnętrzną. Ostrożnie. sześć lewy. I pięć prawy, siedemdziesiąt prostój. Trzymaj prawą przez szczyt i sześć lewy i długi pięć prawy otwarty.
Do sześć lewy i sześć prawy przez wieś. pięćdziesiąt. Bardzo długi sześć lewy. Do sześć prawy i sześć lewy. pięćdziesiąt prosty. sześć prawy, siedemdziesiąt. Bardzo długi sześć lewy. I sześć prawy, i lewy, i pięć lewy. sto prostój. pięć prawy, pięćdziesiąt prostój. pięć lewy i długi sześć lewy. Do pięć prawy i sześć lewy, trzydzieści. I pięć prawy, i cztery lewy, i pięć prawy. Do sześć lewy i cztery prawy, trzydzieści prostój. pięć lewy otwarty, długi i cztery lewy przez metę, trzydzieści do stopu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. siedemdziesiąt. Długi szczyt i długi sześć lewy. I sześć prawy i pięć lewy wąsko i cztery prawy. Do długi pięć lewy zacisk przez szczyt. I cztery prawy. I sześć lewy i skręt pięć prawy. trzydzieści trzy lewy. I długi cztery lewy otwarty przez dziurę. siedemdziesiąt. Bardzo długi pięć lewy otwarty przez dziurę. trzydzieści. Ostrożnie, długi pięć prawy przez szczyt. Do pięć lewy przez dziurę. pięćdziesiąt pięć lewy. Do bardzo długi sześć prawy. I sześć lewy, i sześć lewy przez szczyt. siedemdziesiąt prostój. Długi trzy lewy otwarty. Szuter. sto. Skręt dwa lewy za niebieskim znakiem. pięćdziesiąt szczyt. Trzymaj prawej i skręt trzy lewy. pięćdziesiąt cztery prawy otwarty do długi pięć. Do wąski most pięćdziesiąt. sześć lewy zacisk do pięć. siedemdziesiąt. sześć szczyt siedemdziesiąt. Ostrożnie szczyt i cztery prawy otwarty przez szczyt. sto przez dziury.
Do ostrożnie trzy lewy. pięć prawy, pięćdziesiąt. Ostrożnie cztery prawy i trzy lewy i szczyt sześć. sto. Uwaga, długi trzy lewy, odchylony. I sześć prawy, pięćdziesiąt. Duża hopa, sto pięćdziesiąt. Trzymaj prawą przez szczyt i pięć lewy. I sześć prawy i sześć lewy. pięć prawy. sześć lewy, trzydzieści. sześć prawy i lewy. trzydzieści, długi cztery prawy. Do długi sześć prawy na most i długi cztery lewy zacisk. trzydzieści, długi cztery lewy przez metę. pięćdziesiąt do stopu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. siedemdziesiąt, skręt dwa prawy. I długi sześć lewy i sześć prawy. I szczyt sześć i ostrożnie pięć prawy przez dziurę. I długi sześć lewy zacisk do pięć, pięćdziesiąt. I szczyt sześć i sześć lewy, trzydzieści. Długi sześć prawy przez szczyt do sześć lewy. Do pięć lewy, trzydzieści. Długi sześć prawy zacisk i cztery lewy. Do sześć lewy i długi sześć prawy. Do sześć lewy i trzymaj prawą przez szczyt i długi cztery lewy. Wąsko. pięćdziesiąt, długi szczyt, pięćdziesiąt. Hopa, siedemdziesiąt, hopa, siedemdziesiąt. Hopa, sto dwadzieścia. Hopa i ostrożnie pięć lewy i sześć prawy. trzydzieści, sześć lewy, pięćdziesiąt. Skręt trzy prawy.
I sześć lewy, sto. sześć prawy, siedemdziesiąt. Długi szczyt, trzymaj lewej. I pięć prawy. Do sześć lewy otwarty, pięćdziesiąt. Długi sześć lewy wąsko i most, siedemdziesiąt. sześć lewy, sto. pięć prawy i bardzo długi sześć prawy otwarty. siedemdziesiąt. Ostrożnie, długi lewy zacisk do cztery przez szczyt i pięć prawy. Do długi sześć lewy, trzydzieści, sześć lewy, pięćdziesiąt. Ostrożnie, sześć prawy, cztery lewy wąsko. pięćdziesiąt. Bardzo długi sześć prawy. trzydzieści. Ostrożnie, trzy lewy i skręt trzy prawy. I sześć lewy przez metę, pięćdziesiąt do stopu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześć prawy przez szczyt. trzydzieści. cztery prawy. I sześć lewy, sto. Długi sześć prawy, siedemdziesiąt. sześć prawy, trzydzieści. sześć lewy, siedemdziesiąt. sześć prawy przez szczyt za skałami i sześć lewy wąsko. I długi sześć prawy, sto prostój. I ostrożnie, trzy prawy i dwa lewy. trzydzieści na lód, trzysta prostój. Ostrożnie, trzymaj lewej, wąsko i sześć lewy, sto prostój. Ostrożnie lewy i skręt dwa prawy na wąski most. I dwa lewy otwarty. I sześć prawy i sześć lewy przez szczyt. pięćdziesiąt. sześć prawy, siedemdziesiąt. Nawrót prawy otwarty. trzydzieści. Nawrót lewy otwarty. pięćdziesiąt. Długi cztery lewy otwarty. sto. I długi sześć prawy i szczyt sześć. pięćdziesiąt. pięć prawy i pięć lewy otwarty. sześć prawy, trzydzieści. Szczyt i sześć lewy i pięć prawy przez skrzyżowanie. trzydzieści. cztery lewy, pięćdziesiąt prostój. pięć lewy zacisk przez szczyt i cztery prawy.
Do sześć lewy. I szczyt trzydzieści, cztery lewy. trzydzieści, sześć prawy i hopa, sto. pięć prawy, pięćdziesiąt, szczyt i długi pięć prawy zacisk do cztery. pięćdziesiąt, ostrożnie sześć prawy i długi lewy zacisk do cztery. Do trzy prawy otwarty. sześć lewy, trzydzieści. sześć prawy i lewy. Do sześć prawy i ostrożnie pięć lewy przez hopę, trzymaj wewnętrzny. Do cztery prawy przez szczyt i skręt trzy prawy. I długi trzy lewy przez metę, pięćdziesiąt do stop. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. pięćdziesiąt, pięć prawy i pięć lewy i dwa prawy. Do sześć lewy, trzydzieści. Długi sześć prawy. Do sześć lewy i długi pięć prawy zacisk do trzy, wąsko. I ostrożnie dziura, na most i duża hopa i dwa lewy. I długi dwa prawy zacisk. I sześć lewy i dwa prawy zacisk. I sześć lewy otwarty, siedemdziesiąt. Bardzo długi sześć prawy i lewy i dwa prawy. Do sześć lewy i długi trzy prawy. Do pięć prawy. pięć lewy, wąsko, pięćdziesiąt. Długi pięć lewy zacisk do cztery, wąsko i pięć prawy. Do sześć prawy i lewy i dwa prawy. trzydzieści, długi trzy prawy zacisk. Do długi pięć lewy. I trzy prawy, otwarty długi. I sześć prawy i pięć lewy. sto prostój przez metę i stop.
Down. Da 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 da. Da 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 da.